Witam Was z miłością, radością i wdzięcznością w cotygodniowym horoskopie na tydzień od 29 stycznia do 4 lutego 2024 roku. Energia tego tygodnia zapowiada się pod szczęśliwą gwiazdą. Co zamierzamy, to osiągniemy. Tydzień, który powinien nas równoważyć, a my powinniśmy równoważyć wszystko w naszym życiu. Wszystko powinno mieć balans. Czy to w uczuciach, w zdrowiu, w finansach, czy nawet w wolnym czasie i zajęciu się samym sobą. Tydzień, w którym też będziemy przedstawiać innym nasze poglądy, naszą wiarę w to, co wierzymy. Będziemy chcieć po części im narzucić nasze wierzenia, ale nie tędy droga. Pamiętajmy, że ja mogę wierzyć w co tylko mi się podoba. I to jest święte. Ale ktoś inny ma prawo i może wiedzieć, co tylko się jemu podoba. I to dla tej osoby jest święte. My możemy przedstawić nasz punkt widzenia, natomiast nie przekonujmy nikogo na siłę. Nie tędy droga. Ten tydzień też mówi, żebyśmy byli szczerzy, a to się pięknie jakby <laughs> łączy z wyzwaniem cotygodniowym, bo w tym tygodniu jest szczerość. Szczerość nie tylko w myślach, ale też i w słowach, i w czynach. Że wszystko, co robimy, żeby było czystą intencją. Czystą z miłości, z dobroci serca. Jeżeli nie mam ochoty komuś pomóc, to po prostu tego nie rób, ale zrób to szczerze. A jeżeli pomagasz, to nie licz na nic w zamian, bo pomoc jest bez zobowiązań. Jeżeli chcę, to pomagam, jeżeli nie, to nie. To jest szczerość. Szczerość też, aby być szczerym samym ze sobą. Czy siebie w jakimś aspekcie nie oszukuję, nie okłamuję? Czy z sobą jestem w równowadze, w stabilizacji, w balansie? Jeżeli tak, to pod koniec tygodnia zbierzemy tego tygodnia owoce. Zakończą się nasze wszystkie trudności, problemy, takie najważniejsze dla nas. To, z czym borykamy się od dłuższego czasu, od około 10 miesięcy, a czasami 10 lat. Teraz, w tym tygodniu przyniesie nam to rozwiązanie i powoli niektóre sprawy już zakończymy, a inne będą na najlepszej drodze do ich zakończenia. Co w uczuciach tutaj, co w miłości dla nas na ten tydzień? Duże możliwości, ogromne możliwości, początki miłości, zakończenie problemów. Po raz kolejny tutaj też, jeżeli jakiekolwiek problemy są w związkach, w relacjach.
Tutaj będzie szczególnie pomówienia przez plotki. Warto siąść i porozmawiać, nie słuchać plotek, bo każdy widzi swoimi oczyma i swoją osobą. I to, co widzimy, nie do końca jest prawdziwe. Więc warto sobie wyjaśnić, porozmawiać i jeszcze istnieje coś takiego jak zaufanie do drugiej osoby, do partnera. Jeżeli mu ufam, jej ufam, żadne plotki pomiędzy nas nie wejdą. A szczerość przy tym jest najważniejsza. W związkach też nie będziemy chcieć na pewne rzeczy popatrzeć. Będziemy też zamknięci, zablokowani. Nie będziemy chcieć zmierzyć się z ważnymi rzeczami, ale powinniśmy, szczególnie tu mężczyźni, jakby nie chcą się zmierzyć z wyzwaniem, co się dzieje tak naprawdę w związku, co można zmienić, co poprawić, co zrobić, w którą stronę zadziałać, a może jakaś inicjatywa od panów dla pań, może zaproszenie na randkę, do kina czy na spacer, a może wypicie wspólnej kawy w zaciszu ogniska domowego. W uczuciach widać pięknie. Co w zdrowiu? Jeżeli chodzi o zdrowie, przede wszystkim zwróciłabym uwagę tutaj na obszar głowy. Wszystko to, co jest związane z głową. Uszy, oczy, nos, zatoki, tak? Gardło. Cały obręb głowy. I w tym tygodniu trzeba zwrócić na naszą emocjonalność, ponieważ dużo nerwów u niektórych z Was będzie i trzeba tutaj, szczególnie u kobiet, trzeba tutaj jakby zapanować nad swoimi emocjami, zapanować nad złością, a czasami agresją. Nie tędy droga. Wtedy, kiedy taki stan przyjdzie, wycofać się, powiedzieć daj chwilę, dać sobie chwilę, jeżeli jest taka możliwość wyjść, zrobić sobie coś do picia, czy nawet po prostu do toalety obmyć twarz, ochłonąć i dopiero wrócić do dalszej rozmowy. Ale też trzeba zwrócić na odporność, bo tutaj też jakby jest troszeczkę osłabiona, a pogoda ku temu nam mocno sprzyja, chociaż dzisiaj jest piękny wiosenny dzień, pomimo dosyć mocnego mrozu w nocy. Co w finansach? W finansach trzeba tutaj zwrócić uwagę na to, jak gospodarujemy sobie naszymi pieniędzmi. Ponieważ w głowie wizji mamy dużo, natomiast w naszych kontach, skarbonkach, skarpetach, gdziekolwiek je tam trzymacie, jest ich niewiele. Jakby trzeba to przeredagować, ponieważ żeby to było adekwatne. Ten tydzień pokazuje dosyć fajną sytuację finansową, ponieważ szczególnie początek będzie dosyć obfity, ale też i możliwość dodatkowego zarabiania, możliwość podjęcia drugiej pracy, drugiego dochodu, ale też jakiegoś pomysłu związanego z pracą, który nam przyjdzie do głowy. I czas na zmiany. Pewne aspekty w pracy trzeba zmienić, aby było lepiej, ale to też powoduje to, że też będziemy bardziej nerwowi. Nie wyżywajmy się wtedy na najbliższych, a szczególnie na słabszych, na dzieciach, bo one są pierwszym ogniwem, które od nas niestety zazwyczaj dostają coś, co im się nie należy. Nasze emocje rozmawiamy z kimś dorosłym, nie wyładowujemy ich na dzieci, bo akurat przyszło i się nawinęło pod rękę. A mocno w tym tygodniu pokazują mi się dzieci związane z finansami. I przy tym stany nerwowe też. Ale też dzieci będą przechodziły w tym tygodniu po kieszonkowe, po pieniądze, szczególnie wyjątkowo. Dosyć taki tydzień, gdzie potrzeby dzieci wzrosną. To też spowoduje, że znowu coś ode mnie chcesz. Ale też popatrzmy na to inaczej, że jak my mamy swoje potrzeby i słabości, dzieci również. Pamiętajmy, że jeżeli chodzi o dzieci, to my decydujemy, tak? Ale trzeba z nimi porozmawiać, a nie powiedzieć krótko nie. Na co w tym tygodniu zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o trudny ten dzień, ponieważ energetycznie wygląda całkiem bardzo fajnie, miło, pięknie, natomiast tak czy inaczej może nam spłatać jakieś niespodzianki. Zobaczymy, czy będzie coś mocnego. Tak, jeżeli chodzi o niespodzianki, zwróciłabym uwagę tutaj na te dodatkowe zarobkowanie, na te dodatkowe prace, na te dodatkowe pomysły, bo czas na zmiany jest. I to mi się pokazuje to samo, co przy pracy, ale też i dużo nerwów. Więc jest potencjał, tak? Czyli tutaj w tym tygodniu zwrócić mocną uwagę na finanse. Koło tego mocno tutaj jakby się będzie kręciło. Co zrobić, co zmienić, co wprowadzić, co zostawić, gdzie wykazać się cierpliwością, gdzie poczekać, a gdzie działać. Piękny tydzień pod szczęśliwą gwiazdą, z dużym zaangażowaniem, przemyśleniem i co najważniejsze, szczerością. Szczerością z bycia samym ze sobą i szczerością bycia z innymi. Niech nam się wiedzie, niech nam się darzy, niech nas wspierają bogowie starzy.